Witam Was bardzo serdecznie w moim nowym filmie. Mam nadzieję, że się wszystko uda, ponieważ to nie jest takie proste, kiedy nie nagrywam w moim pokoju nagrań. Jak coś, to piję wodę z miętą i z syropem z kwiatu czarnego bzu. Polecam, nie tylko do <laughs> alkoholowych drinków, ale również bezalkoholowych. Chciałabym dzisiaj z Wami porozmawiać na temat moich ulubieńców, ale nie makijażowych. Będą to ulubieńcy z moich ostatnich tygodni życia, miesięcy życia. Może coś sobie z tego weźmiecie dla siebie, może wykorzystacie to jako prezent, bo będą to rzeczy takie do kupienia, a będą też takie rzeczy bardziej do oglądania. I będą to takie rzeczy, które są powiedzmy związane z kulturą. <laughs> Może nie tyle, żeby to tak nie brzmiało, ale wiecie, o co mi chodzi. To nie będą rzeczy typowe takie użytkowe, raczej to będą rzeczy dla przyjemności, dla rozwoju. Zaczynamy. Pierwszy to jest gra iknow. Słuchajcie, ja nie jestem w ogóle osobą, która lubi grać w gry. Wiem, słabe. Całe życie po prostu nie lubiłam. No, Chińczyk za dzieciaka to była moja jedyna chyba gra, którą chciałam grać, Warcabę ewentualnie. Potem był Monopol, ale to mnie nigdy nie ciągnęło, nie lubię grać w gry w komputerze. Po prostu jestem nudna. Ale jedną z gier, do której się dałam skusić i nie żałuję i którą Wam bardzo, bardzo gorąco polecam na wyjazdy z rodziną, ze znajomymi, z dziećmi, ze wszystkimi, to jest gra właśnie iknow. Nie wiem, jak się stało, że ja ją, nie wiem, zobaczyłam i kupiłam. Ktoś mi ją zaproponował, chyba jakiś znajomy. Ale czemu ją tak uwielbiam? Ponieważ jest to gra dla maksymalnej chyba sześcioosobowej grupy, dla 6 osób, która jest jakby wymaga od Was dwóch rzeczy. Z jednej strony wymaga wiedzy, ponieważ tu są pytania, to jest taki teleturniej, tak jak wiecie, jak coś takiego jak, nie wiem, milionerzy i tego typu rzeczy. A jednocześnie spryt, wymaga od Was sprytu. Mamy tutaj bardzo, ale to bardzo dużą ilość kart z pytaniami. Każda karta to tak naprawdę są cztery gatunki pytań, cztery rodzaje pytań, więc zobaczcie, ile możliwości. Naprawdę my już długo gramy w tą grę i bardzo rzadko powtarzają się pytania, więc no długo, długo będziecie ją wykorzystywać. Przepraszam, musicie się wykazać wiedzą. I ta wiedza jest naprawdę bardzo, bardzo ogólna i czasami się nam wydaje, że nie wiem, na przykład, która gwiazda polskich mediów, jest takie pytanie ogólne. I wydaje się, że to jest bardzo proste, ale uwierzcie mi, te podpowiedzi nie są wcale takie łatwe. O co chodzi w tej grze? W dwóch słowach. Nie będę Wam teraz opowiadać tak do końca, ale chodzi o to, że musicie mieć wiedzę, ale musicie też mieć umiejętności typowania osób I ich wiedzy, czyli jeżeli dobrze zatypujecie, że ja nie odpowiem na swoje pytanie, to dostajecie punkty. Czasami jest tak, że osoba wygrywa, mimo że <laughs> nie zna się kompletnie na odpowiedziach, bo umie dobrze zaplanować całą grę, więc powiem Wam, naprawdę świetna gra. Nie wiem, ile ona kosztuje, około 100 zł, z tego co pamiętam. Jest bardzo dobrze wykonana, mamy już ją bardzo długo i naprawdę teraz na ostatnim wyjeździe też ją miałam i przypomniałam sobie o niej i naprawdę świetna, świetna gra dla spędzania czasu, do spędzania czasu z dzieciakami, ze wszystkimi dookoła. Teraz przejdziemy do działu książek. Książek dużo, ostatnio w ogóle dużo książek i teraz Wam powiem, nie czytam, ponieważ jak wiecie, mam problem ze wzrokiem, bardziej słucham audiobooków, ale po przesłuchaniu audiobooków zawsze chcę mieć taką książkę w wersji papierowej. Pierwsza książka autorki Anny Kamińskiej. W ogóle Anna Kamińska pisze świetne książki autobiograficzne i bardzo Wam polecam. To jest akurat książka o Wandzie Rutkiewicz, ale ona jeszcze ma na swoim koncie bardzo dużo innych fajnych pozycji. Ta akurat, ponieważ jest mi bliska ten dział sportu, nie wiem, jakby poznaję tajniki, może nie wspinaczki, bo to jest za dużo powiedziane, ale tajniki związane z górami, z podróżowaniem, jakby z turystyką górską. I książki tego typu bardzo, bardzo mi w tym pomagają i muszę Wam powiedzieć, że ta książka zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie. Naprawdę życie Wandy Rutkiewicz to było pasmo wzlotów i upadków. Przeczytajcie, bo warto. Ale jeszcze większe wrażenie na mnie zrobiła ta książka. To jest Bernadette McDonald, Kurtyka, Sztuka Wolności. I powiem Wam, ja ją też słuchałam w wersji audiobooka i nie wiem, co jest w tej książce takiego, co Kurtyka jakby bardzo, bardzo mocno ze mną rezonuje, podejście do życia Wojtka Kurtyki. I właśnie to, że nie cel jest najważniejszy, a droga, która do niego prowadzi. I to, że on żyje do tej pory, jest osobą, która żyje, mimo tego, że naprawdę przechodził najtrudniejsze w świecie szlaki górskie, ale umiał słuchać swojej intuicji, umiał się w ostatnim momencie wycofać, za to ogromny, ogromny szacun. I naprawdę polecam Wam, przeczytajcie, bo to jest książka, która jak się tak na nią zastanowicie, to naprawdę może dużo, dużo Wam rzeczy tak otworzyć. Świetna. Teraz, co my tu mamy? Ach, dobra, to zostawię sobie na koniec. No, mój kot, słuchajcie, poznał tajniki ucieczki <laughs> i po prostu cały czas, no chodź Rubinku, chodź Kiciusiu, chodź tam, no chodź, no chodź, no chodź, no chodź Kiciusiu, chodź tu, chodź. Zobacz, dawno go nie pokazywałam. Rubinuś.
Rubinuś ucieka, niestety. Długo, długo, przez wiele miesięcy wychodził spokojnie do ogrodu i nic się nie działo. Teraz trzeba go pilnować, ponieważ zasmakował ucieczki przez płot. Więc niestety jest obrażony, bo nie może wyjść sam. Także tak. I miauczy, nauczył się miauczyć. Nigdy nie miauczał. Nigdy nie miauczałeś, co, Kiciusiu? Dobra, uciekaj. Spadła. Ja cała w kłakach, dobra. Wracając, słuchajcie, wspaniała książka. Książka idealna na prezent. Jeżeli myślicie coś dla osoby, która kocha podróżowanie, kocha dobrą kuchnię, to bardzo Wam polecam tę książkę. Nie wiem, czy już się z nią spotkaliście. To jest Italia na talerzu. Nie jest to tania książka, ona kosztuje około chyba 160 czy 170 zł, ale jest to kawał książki. Czegoś takiego, powiem Wam, w życiu jeszcze nie spotkałam, dlatego tak bardzo mi się podoba, bo to nie jest taka typowa książka kucharska. Słuchajcie, tu macie opowiedzianą historię Włoch od strony kuchni. Każde warzywo, każdy ser, sposoby rozpoznawania makaronów, nie wiem, nawet kluby włoskie, piłkarskie, nazwy, nie wiem, chleba w kuchni we Włoszech. Tutaj macie warzywa strączkowe, jak się nazywają. Słuchajcie, ta książka to jest najpiękniejszy prezent, jaki możecie zrobić dla osoby, która, no tak jak powiedziałam, kocha kuchnię, kocha Włochy. Kupię sobie jeszcze książkę taką samą o Francji. To jest autor François Regis Gaudry. Nie wiem, i przyjaciele, nie znam się, nie umiem francuskiego, więc wybaczcie mi. Ale jest to wszystko faktycznie, tak jak jest napisane, wszystko o kuchni włoskiej. Jeżeli kochacie, jeżeli marzycie, to naprawdę na prezent dla siebie, na prezent dla kogoś. Wspaniała pozycja, bardzo Wam polecam. Dostałam od mojej rodzinki, więc tutaj sobie leży, idealnie pasuje do mojego campervana. Kolejna pozycja, też związana z kuchnią. Nie wiem jak Wy, ale ja wychowałam się na filmach, programach Anthony'ego Bourdaina związanych z kuchnią, z podróżowaniem po całym świecie. Uwielbiałam go, uwierzcie mi, wszystkie możliwe jego filmy oglądałam i kiedy usłyszałam, że popełnił samobójstwo, było to dla mnie coś bardzo, bardzo trudnego. Nie wiem, czy oglądaliście już na Netflixie o nim film. Jeżeli nie, to bardzo gorąco Wam polecam. Jeżeli go tylko lubiliście, to naprawdę to jest taka pozycja obowiązkowa. Ale dostałam od Łukasza w prezencie książkę kucharską Apetyt od właśnie Anthony'ego Bourdaina. Ona jest tak stworzona w taki sposób właśnie, jak ja sobie mogę go kojarzyć, taki nonszalancko, wiecie, łobuzerski.
Ma dla mnie wielką wartość, jeżeli też znacie kogoś, kto lubił go, kto tak jak ja naprawdę przeżył jego śmierć i no i jakby tęsknię za nim zwyczajnie, to naprawdę bardzo gorąco Wam polecam tę pozycję, która też jest tutaj razem z moją książką o Włoszech na półeczce. I ostatnia książka, która łączy się w sposób bezpośredni też z kanałem na YouTubie, którego bardzo chciałam Wam polecić, które chciałam Wam bardzo mocno polecić. To jest książka Katarzyny Bellingham, Ogród Bellingham. Nie wiem, czy znacie tę panią, czy w ogóle oglądacie ją na YouTubie. Ona prowadzi razem z Jackiem Nalewajkiem kanał Naturalnie o ogrodach. I powiem Wam szczerze, <laughs> słucham tego kanału już chyba ponad rok, więcej. Od jakiegoś czasu jestem również patronem tego kanału. Ten kanał zmienił moje życie. Ja wiem, że to głupio brzmi, ale może nawet nie tyle, że zmienił, ale jakby wzbogacił moje życie. Katarzyna i Jacek, właśnie mi książka spadła. <laughs> Są to osoby, których oglądanie, znaczy oglądanie, w sumie to słuchanie, bo oni bardziej robią podcasty. Słuchanie to jest czysta przyjemność. Jeżeli kochacie naturę, jeżeli jest Wam bliska natura, dbanie o środowisko, czujecie po prostu, że coś trzeba zmienić w tym naszym życiu. Co, Kiciusiu? Chodź do mnie. No chodź. Jeżeli czujecie, że coś trzeba zmienić, jeżeli nie zgadzacie się na taki sposób prowadzenia, nie wiem, upraw, jakie są, to naprawdę ten kanał jest dla Was w sposób tak normalny, nie jakiś, wiecie, od czapy, odrealniony, prowadzony, jest tak mówiona, w sposób tak normalny jest prowadzony, są prowadzone rozmowy na temat uprawy ekologicznej. Wiecie, ja jak słyszę ekologia, to trochę mi się tak włącza zaraz w głowie takie podejście, że wariaci, trochę lekko szurnięci. A tutaj nie, to jest kompletnie normalne. To są normalni ludzie, którzy mówią nam, że można prowadzić ogród w sposób naturalny, zgodny z ekologią. Wspaniała osoba, wspaniała książka. Właśnie kupiłam sobie jej książkę, teraz wydała drugą książkę, którą też będę miała. Książka wspaniała, kanał wspaniały, bardzo gorąco Wam polecam, naprawdę uzależnicie się, myślę, że tak jak ja. Nawet jeżeli nie macie ogrodów, macie balkony, kochacie rośliny, to dla Was to będzie coś wspaniałego. Wiele rzeczy się dowiedziałam od niej, od nich, dzięki nim.
Wiele rzeczy już wprowadziłam, jakby wprowadziłam zmiany w swoim życiu takim związanym z ogrodem, więc naprawdę bardzo Wam polecam. Książka również idzie na moją półeczkę z ulubionymi książeczkami. I ostatni kanał, który chciałabym Wam polecić, to jest kanał Architecture is a Good Idea. Wiem, że tytuł jest trudny, a mój angielski jest słaby, ale jest to kanał, który jest prowadzony bardzo długo. Ja nie wiem, z 12 lat jest na YouTubie. Ma już dosyć dużo subskrypcji. Ja wpadłam na ten kanał niedawno, przyznaję się, i jest mi strasznie szkoda, że teraz te filmy już pojawiają się dużo, dużo rzadziej niż kiedyś. Ale ten kanał jest świetny, jeżeli chodzi o architekturę. Jeżeli w ogóle Was interesuje architektura w jakikolwiek sposób, w ogóle jesteście wrażliwi na, nie wiem, jesteście w jakimś mieście i patrzycie na zabytki, lubicie to, to naprawdę polecam Wam ten kanał. W niesamowicie prosty i przystępny sposób przybliżane są style architektoniczne, w ogóle, nie wiem, malarstwo. Wspaniały kanał, bardzo gorąco Wam polecam. I jeszcze, bo bym zapomniała, słuchajcie, bardzo, ponieważ w ogóle moje życie w ostatnich latach, a szczególnie w 2023-2024, skupiło się na takim wewnętrznym rozwoju, takim pogodzeniu się z pewnymi rzeczami, przeobrażeniu, zmianach i tak dalej. Zaczęłam dbać o to, co mnie w życiu otacza, jacy ludzie mnie otaczają, co oglądam. Dlatego właśnie ten kanał o naturalnie ogrodach, kanał o architekturze, jak również kanał, słuchajcie, związany z gotowaniem, a właściwie to z pieczeniem. Nie wiem, czy znacie, pewnie znacie, może to nie będzie dla Was żadna nowość. Kanał Sugar Lady, uwielbiam, uwielbiam ten kanał na YouTube. W tej chwili Agata Stankiewicz, która prowadzi ten kanał, urodziła dziecko, więc chwila jest takiej, wiecie, przerwy w nagrywaniu, ale bardzo Wam polecam wrócić do jej odcinków wcześniejszych. Uwielbiam tą osobę. Niesamowita charyzma, poczucie humoru, taka fajna energia, więc słuchajcie, wszystko to, co Wam dzisiaj przekazałam, ma Wam poprawić Wasz humor i Waszą energię. Mam nadzieję, że w jakikolwiek sposób się to udało. Spróbujcie, sprawdźcie, napiszcie mi na dole, czy się ze mną zgadzacie, czy te moje propozycje są dla Was w ogóle jakieś interesujące, czy z Wami rezonują. Wiecie, tych ulubieńców jest bardzo dużo, jeszcze jest audioteka, którą uwielbiam, po prostu nauczyłam się dzięki niej wielu rzeczy i po prostu odkryłam na nowo książki, bo było to dla mnie bardzo trudne, bo z tym czytaniem naprawdę zaczęłam mieć problemy. Więc napiszcie coś na dole, co Wy proponujecie, co jeszcze ja powinnam przeczytać. Jest to dla mnie bardzo, bardzo ciekawe. Naprawdę, trzeba dbać o swoją energię, o to wszystko, co się dzieje wkoło.
A takie programy, takie książki nam w tym pomagają. Po prostu nauczmy się zachwycać prostymi rzeczami, a nie szukaj za daleko. Dobra, kończę, bo zaczynam gadać głupoty. Buziaki, miło było mi Was gościć. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zapraszam do oglądania moich innych filmów. No i co? Pa, pa, hej!